No i yo, siemanko moi mordeczki, witam was w kolejnym odcinku z naszej ulubionej serii Heroes of Might and Magic 5. Grałem panią Cornellą. No i statystyki będą wyglądają jak kupa. Więc tym się też nie musicie przejmować. Wczoraj, znaczy w poprzednim odcinku wytraciliśmy mnóstwo wojska, co skończyło się no nie najlepiej. Was już jest wiele. Jezus Maria. Tak, teraz tutaj nie mam drewna. Kompletnie nie wiem, jakim cudem mógłbym się odkuć z tamtych strat i tak dalej, bo nic mi za bardzo do głowy nie przychodzi. Ja tutaj nie mam nieskończonej ilości czasu, więc wiecie, jak to wygląda. Więc no. Przyjemność. Jakoś tam, nie wiem, ta bitwa. Wiem, że już od początku gałgania, już jest późno i mój mózg nie pracuje tak, jak ja bym chciał, żeby pracował. Tak, weź te straty. Straty. Nie wiem już. Mój mózg dzisiaj wysiadł i wszędzie są do pociśnięcia jakieś bardzo trudne grupy. Jak nie subkuby, to jakieś tłumy wszystkiego. To by się przydało, szczerze. I tak dostaję 6 koła dziennie, to tak średnio i tak by zadziałało. Ale jestem głupi i ślepy, Jezus Maria. Jaja są chyba jakieś. No ewidentnie jakieś jaja sobie robią. Ja tyle nie będę tracić. Myślicie, że nie jestem. Nie jestem tu, żeby co chwila tracić multum wojska. Czyli co pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to jest zaklęcie. Aha, bo ona jak uderza, to mu daje cierpienie. Co daje cierpienie? Tak zero. Dobry Boże. To będzie pięknie się kombować z moimi zdolnościami. Będzie tak upokarzająca ta froga. To jest aż piorunujące. Dobrze. Możesz w tego przestrzelić. Trafił, ale za dużo to chłop nie dał rady zrobić. Kogo osłabiłem teraz? Ciebie. On jest zazwyczaj. A tak zero. Dobry Boże. Szczęście. Centralnie. Duchy są.
Tu jest zaludnione strasznie. Nie! Nasza armia daje sobie radę. Ale ten nie powinien za dużo mi oddać. Dwa punkty życia. No mądrze zrobił, bo zablokował. To mu nie odmówię, ale tak to jest biega dupa. Proszę, dobij go. Ty chociaż. Dobrze. Ty się wycofaj. Niech same hajndowe sobie Moca, biednego szmagudo. Wyjść! Masz. Ale to jest... Dobra. Te bitwy no niestety będziemy musieli sobie rozrywać. Proszę cię, dobij go. Dobrze. Jeszcze raz. Jak oni bardzo podejścia do mnie nie mają, jest to tak piękne. Przecież on uderza za dosłownie 0 obrażeń. 3 zabiera 2 obrażenia. A R2 0 na tym mocopanu to... O, talia kart tarota. Co to jest? Szczęście i wiedza. To jest lepsze. Z tymi moralami stoimy jak totalna dupa. Ale dupa też jest taka, że... No nie tak chciałem, no ale dobra. Z kamieniem i innego rodzaju surowcami. 10 drewiena. Raz, dwa. To trzeba robić, no. 2, 4. Okej. Jest kopalnia tej rudy jakiejś tajemniczej, czy Bóg wie, co to tam jest. Chata wiedźmy, tak, bardzo bym chciał tu się udać. To chyba jeden z tam z moich misji, które mam wykonać, czyli pójść do tej głupiej wiedźmy. No co zrobię za wiele waszych jest. Jezus Maria, no. No ile można? Przydałoby się jeszcze liszę zrobić. Nie, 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 to, a to. No dobra. Siema. Panie się dokładnie Myślisz, że...
Ożywieńców. Z rtęcią nie będzie problemu, z tego co widzę. Tu przydałoby się jeszcze pójść. Walczymy w sumie z grosem każdego rodzaju durnoctwa, no ale dobra, już tam będzie. Aż tak bardzo mamy się... Tego to mi w ogóle usuń, bo jest totalnie niepotrzebny. Zajmuje tylko sloty. Niech jedzie karawana. Niech jedzie właśnie ta karawanka moja. Możemy już budować te baby. Upiory w rzeczy samej. Jakie straty wy mi tu zaproponujecie? Dobry Boże. Naprawdę, aż tak źle komputer umie grać, bo ja naprawdę nie wiem. 8 aż. Posrał. Ze szczęściem. Bardzo dobrze. Go trzeba osłabić niestety. Smoczek sobie może atakować. To jest priorytetowe. Aktualnie. Wait możemy dać. Tego możemy przesunąć. Tego Lisza nic nie idzie. Nic nie zrobi. Wleć w dół to proszę cię. Te jeszcze nie skończę od razu. To sobie odleć. Ta nie powinna mieć nigdzie dojścia. Właśnie. Szczęście jeszcze sprzedał kopa na ryj. Ciebie przydałoby się osłabić. Tak, żebyś sobie pomyślał. On jest totalnym podpuchem, więc tym nie powinniśmy się za mocno przejmować. Tak, szalony. Inaczej jego atak do najlepszych nie należy. No i teraz banshitki zostały. Tak, wiem, są te. No jeszcze nie mogę sobie pozwolić, ja sobie muszę osłabić ten obóz. Dobra, to już powinienem zrobić. Tego. No i to przesuń się tu. Wait i wait. Wait. Piżnij. Strzel. Masz do niej podejście. Oczywiście, że nie. Odleć wszystkimi na bezpieczną odległość. Ta w lisze mi walniesz. To nawet nie zabiję.
Więc nie mamy się czym przejmować i Ornelka dobija. Straty, które otrzymujemy, są tak bardzo mierne. Zostają jeszcze dodatkowe wampiry, to już w ogóle. W naszym pałacu aż roi się od wojska. Przecież wiele jest wyzwaniem, w sumie się tak bardzo nie dziwię. No. Drugi dzień, pierwszy tydzień. Słucham? W 3 miesiące? Tydzień pierwszy. Okej. Lekko jestem zaskoczony czasówką, jaką dostaliśmy. Bo te 3 miesiące to... Jezus Maria. Ty na swoich statystykach będziesz naprawdę giga siłą. Naprawdę. Propsować Ornellę. Ornelię. To się chyba powinno wymawiać. Z tą wiedźmą mi się tak bardzo nie chce tego robić. Dobra, jeśli tu mamy tyle zrobionego, no, musimy się tutaj udać. 10 kamieni, o Boże. Już mi się to po prostu przydaje. Naprawdę. Dobra, mnóstwo dodatkowego wojska. Mnie to bardzo cieszy. Zaraz się stracę w tak dupnej bitwie jak ta, znając życie. Bo dlaczego by nie? Dobra, musimy to zrobić. Znaczy 77? Kogoś by nie pogrzało? By nawet nie ma stanąć. Osłab tą. Wolno, bo nie idę. Ta przestrzeli z silnym atakiem. No i zaraz się wydadzą. No, wydaje mi się, że dobrze. Dupa, jak nie powiem co, no ale trzeba. O Jezu, jak one dużo strat robią. Wy sobie z tego sprawy nie zdajecie. No ale się i tak wyleczy, no dobra. Zdecydowanie wskrzeszenie jeszcze trzeba wrzucić na tą babę.
Zrąbnij. Dokładnie. To jest to, czego ja naprawdę potrzebuję. Papa? No łaska na aktualnym poziomie wszystkiego jest. Dobra. Znowu musimy to zmierzyć, jak sądzę. Za bardzo to ja tu nie widzę niczego, co by mi... 24. Aha, dobra, jest mi tak bardzo potrzebne, jak nie wiem. Tak, dzisiaj zrobimy jeszcze sobie... Nie, wydaje mi się, że ja to bardzo źle robię. Tak ASAP. Dobra, zrobię bullshitek. W którym chciałem go mieć. No ale dobra. Tu jakiś ma gildy. Może ci się to przyda w końcu. Średni. Się nie dziwię, że średni. Zresztą. Nie mam kamienia. To jest świetny prognostyk. Ściągaj wojsko z zamków. Hop, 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 hop. Aha, nie zbudujesz już niczego tutaj. Tak, idź już do tej zasranej wiedźmy i przynieś jej to, co chce. Tak o. Wtedy najpewniej nauczy nas tych swoich niesamowitych umiejętności.
Bravo, Ornella! Now these exotic creatures are part of our legions.
How charmingly ghastly. Your Lord Arantil himself might even stop and take notice.
Przez chwilę miałem tego debina tutaj. Nie wiem, co ja mogę robić. O, okej, zdecydowanie tak. Dokładnie tak. Dobra, to jest miesiąc. Tydzień drugi, drugi miesiąc. Dobra, muszę się troszeczkę pośpieszyć. Na mordę. Dobra, już.
Weź tu. Naprawdę. Gram nią jak totalny. No, weź do ataku. Nic innego do głowy. Nie mam totalnie kamienia. Nie mam nic. No siarka mi jest tak potrzebna jak tyle gwoździ w aktualnej rozgrywce. W ogóle mi nie jest potrzebna. Mówię o tych tajemniczych istotach, czyli zakładam, że to one. Przydałoby się to pokonać. Gdzie tu jest tak? 4? Dla was jest mało? Jak tak, to propsuję, naprawdę. Smoczka przydałoby się ostro wypalić tym osłabieniem. Jeszcze mu tam przetrze. 23. Dobry Boże. Daj mi się tylko kuter rozkręcić. Już? Mamy dwóch. Już się boję. Naprawdę, widzę, że te nowe jednostki dają radę. Ze szczęściem. No, niestety się nie udało, ale wskrzeszysz sobie tego, bo się nie jestem tego wskrzeszać. Wiem. Jeszcze mu tam ze szczęściem. Specjalnie tutaj się. Okej. Czyli wszyscy już tu będą mieli swoje jednostka smutek daje. No nie da się, nie da. No ja pierdolę. Proszę cię tak. Dobrze. No i nasza Ornelia się naprawdę giga cieszy.
After study, the gate has delivered its secrets, Ornella. The key fragment you've just found should help open it, but you'll need the other half.
It is probably kept by the same kind of guardian, so I'll keep my eyes open for another similar creature.
One last thing. The key is of a highly magical nature and cannot be mended by a simple blacksmith's forge. You'll need to use an elemental conflux. You'll find one to the north.
Dobra, widzowie, znalazłem tam 6 klucza, ale kuźde. Co mi potem, jak ja tu praktycznie budować nic nie mogę. No ja wolę ten wariant, nie? O ten dokładnie. Ten, bo no sobie wcześniej sprawdzałem jeszcze przed grą, jak one działają, żeby tam nie było. Żeby potem nie było sytuacji, że no pierwsze miesiące, no. Niewątpliwie, ale no widzę, że trzeba będzie się pośpieszyć trochę. Poszukajmy jeszcze drugiej takiej istoty. 5. Siary, mam dużo to. Mogę sobie sprzedać. Dobra, widzowie, możecie pisać mi swoje sugestie na temat tego, co myślicie na temat rozgrywki. 200 Jesteście zdecydowanie szybszy, to sobie was weźmy już. Bardziej wolę to dziadostwo. Czy ja już mam zesłane wojsko ze wszystkiego? Tak. Tak, masz osłabienie. Magpult też masz zbudowane. Czy gdzieś tutaj są jeszcze te istoty? Bo nie jestem pewien. A! Widzicie? Tutaj. Dobra. To też musimy tam się skierować. Musimy się tak bardzo mocno pośpieszyć. Bo no tutaj mi tydzień leciał. Dobra, niech sobie lecą te tygodnie. W sumie nie mogą lecieć, bo... No dobra. Walczyć sobie walczymy. Już mam tak silne wojsko, że już sobie już poradzimy z takim czymś. Tak. Opa. Dobra, teraz tak. Widzowie, tutaj osłabienie trzeba mu położyć. No. Teraz trzeba zrobić tutaj to. Po prostu sobie że. Nie wiem.
Te szkieletki tak za bardzo nie chcą współpracowanie, z tego co widzę. Tak, mogę się piśnąć. Śmiesz mnie osłabienie rzucać. Śmiesz ze mną zadzierać. No, zgniotę was. Stworzę z was proch. Po prostu. O, najpójną stronę. Po długich poszukiwaniach, dobra. Cieszy mnie to, naprawdę. Czyli teraz, jak sądzę, muszę udać się do tego portalu. Ale dobra, portalu sobie poleci później. Jak na razie musimy ulepszyć to. Torpor. Nice, nice. Tu niech przyjedzie jeszcze karawana. Hop, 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 hop. Jeszcze z zamku. Im więcej wojska będziemy mieli, tym dla nas lepiej. Tak, bo twoje karawany mogą dojechać na miejsce, tyle wiem. Trzeba się troszeczkę pośpieszyć. Dobra. Tak jak jest, twoich karawan nie mogą dojechać na miejsce, wiem. Wiem nawet przez co nie mogą dojechać i spokojnie, zaraz ten błąd zostanie przeze mnie naprawiony. Tak, ciebie na ciebie trzeba przerzucić. Ciebie na ciebie. Dobrze. Teraz tutaj powinny pojechać kolejne. Dokładnie. Czyli teraz ulepszamy tych na tych, tych na tych, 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 na tych. Liszy jeszcze nie mam ulepszonych. Czy ja coś mówiłem? Lisz mistrz. On rzuca bardzo fajne zaklęcia. Tylko oczywiście wskrzeszenie. Tak, poczeka sobie jeszcze jedną turę. I czwarty miesiąc grudnia. Dobra. Myślę, że z taką siłą mogę już iść i działać. Czyli teraz muszę iść, jak sądzę, tutaj.
No i tak też zrobię w sumie. Ale jest to trochę boostów do staty. No Jezu, tam 11 było, dobry Boże. Misklik. Co za artefakt? Co to za artefakt? Halo, halo, halo. Artefakt. No, jak bardzo by mi się to przydało, naprawdę. No musimy walczyć. W sumie klasyczna bitwa. Ty możesz podejść dużo bliżej. No, pancerniak z ciebie. To jest mistrz zastawiania się. Dobra. Na ciebie trzeba to osłabienie wrzucić. Tak. Okej. 5. Masz. Piąty jeden. A, wskrzesimy go. No. A, we mnie to jest 6. No dobra. Ale tym już zajmiemy się później. 6 tylko straty. Dobra, ale 10 to zawsze jakaś siła, nie? Czy ja coś kuźwa przegapiłem? Dobra, tym zajmiemy się już w następnym odcinku, więc wam dziękuję za oglądanie. Świetnie, że byliście. No i pa.